Zrobiłem polędwiczki w sosie z wędzoną śliwką. Będziemy potrzebować jakieś około 2 szklanek bulionu czy tam rosołu. Nawet zostanie. Należy go podgrzać wcześniej. I tym bulionem zalejemy garść suszonych grzybów. W zależności jaką ma tam garść. I garstkę suszonych śliwek. Mi się akurat udało kupić niesiarkowane. Także nawet lepiej. Zalejemy to wszystko bulionem, czyli tak po szklance na grzyby i po szklance na śliwki. Niech nam się to teraz ładnie zaparza. Potrzebujemy jedną polędwiczkę. Jakieś ja tu mam ponad 500 gram polędwiczki. Pokroimy ją w plastry. Delikatnie ręką rozbijemy, posolimy i popieprzymy. Trochę soli. No, sól mi się skończyła. Trochę pieprzu.
Dobra. Na razie polędwiczki nam nie będą potrzebne. Teraz pasuje nam głęboką patelnię, którą będziemy rozgrzewać. Pasuje nam 4, 4, 5 plasterków, zależy jaki mamy szeroki boczek. Boczek wędzony. Kroimy go w kostkę. Dobra, weźmiemy się za ten boczek. W międzyczasie boczek nam zrobi. Możemy pokroić w kostkę cebulę. Ja tu mam takie trzy małe cebulki. W przepisie jest jedna większa. Kroimy też w kosteczkę. Dobra, cebulkę mamy pokrojoną. Tu mam trzy mniejsze, tak jak mówiłem. Ma być jedna duża, ale z braku laku zrobimy tak. Ale nie potrzebujemy żadnego tłuszczu dodatkowego. Jeszcze chwileczkę i będą praktycznie gotowe. A polędwiczki myślę, że się ładnie przyrumieniły. Odłożymy na razie je na talerz. W tym momencie nie będą nam potrzebne jeszcze. Wrzucimy teraz cebulkę naszą. I szklimy ją. Do tej cebulki dorzucimy jeszcze dwa ząbki czosnku. Dwie końcóweczki to akurat. Dwa takie większe ząbki. Także wciśniemy przez praskę. I wszystko smażymy dalej. Dorzucimy teraz nasze śliwki wraz z bulionem.
Jak nam się nie chce bawić, to możemy w jednym pojemniku wszystko zarzucić i grzyby, i śliwki. Tylko tyle, że grzyby pasowałoby jeszcze pokroić na mniejsze kawałki. Także przez to ja to zrobiłem oddzielnie. Śliwki w sumie też, ale dodamy teraz grzyby. Delikatnie je pokroimy. Bulion dalej dolejemy. Dodamy teraz troszkę przypraw. 2 liście laurowe. Dwa ziarka, może 3 ziela angielskiego i 2 łyżki sosu Worcester. Ewentualnie jak nie mamy Worcestera, no to możemy dodać sos sojowy. Na razie nie dodajemy żadnych polędwiczek. Troszkę możemy posolić. I teraz będziemy to dusić na wolnym ogniu. Skręcimy na minimum około 20 minut. Później jak podusimy przed końcem, tak z 4 minuty, dodamy polędwiczki. Rozpuścimy mąkę, z 2 łyżki mąki, to dam ryżową z wodą, żeby zagęścić sos. I tyle. Także nastawiamy czas na 20 minut i niech się dusi. No, duszenie dobiega końca. Teraz dorzucimy nasze polędwiczki. W przepisie jest zrobienie zasmażki z mąki, ale zasmażka nie jest zbytnio zdrowa, także ja akurat wezmę mąkę ryżową, jakieś 2 łyżki, takie trochę wody rozmieszam i tym zagęszczę. No, ustawimy teraz 5 minut i dusimy teraz już wszystko razem. I na koniec zagęścimy. 5 minut minęło. Zagęścimy teraz nasz sos. Będziemy mieć już gotowe. Tak jak mówię, do pojemnika trochę wody. Jeszcze może 2 łyżki mąki. Tak jak mówię, mąka ryżowa jak najbardziej się nadaje do zagęszczania sosów. Także